O, znam tę minę. Coś dla mnie masz, zgadza się?
Lundo.
Dobra, czas na interesy.
Proszę.
O, dziękuję ci, ty mój kochanieńki. Helka tęskniła za swoją piłeczką normalnie przez całą zimę. Uwielbia ją.
Co?
A teraz, jeśli przyniesiesz pozostałe kawałki mojego pancerza, naprawię ci je i to za friko. Ja albo inny krasnolud. Uznałam, że nie odzyskasz mojej kuli, jeśli to powiem. Wybacz.
Dobrze, że byłeś ostrożny, bracie.
Milcz.
On ma rację, Mimirze, trochę szacunku. Przez tę zabawkę mogliśmy wszyscy zginąć.
Mało brakowało.
Nie śmiać się.
Kiedy to takie trudne, bracie?
Spróbuj.
Dobrze, dobrze.